Witajcie na naszym kanale Trzy Dziady. To jest projekt sezon jeden, Jan Gaja Tosia i vlogi muzyki. I oglądajcie naszych mm, ucz- uczestników Jan Gaja Tosia. Let's go!
Cześć, witam Was na naszym kanale Trzy Dziady. Ja nazywam się Tosia, mam jedenaście lat i chodzę do czwartej klasy, teraz po wakacjach do piątej. Trenuję gimnastykę sportową od trzech lat, więc myślę, że już nawet długo. Prowadzę kanał razem z Janem i Gają. Nagrywamy głównie o piosenkach, będą również vlogi, zwykłe filmy, jakieś challenge i co tylko będziecie chcieli, bo to wy jesteście głównymi sprawcami naszego kanału, więc wy możecie nam podpowiadać, jakie chcecie filmy, żeby wam się lepiej oglądało nasze filmy, no bo oczywiście chcemy, żebyście to wy też najbardziej prowadzili ten kanał, ponieważ wy to będziecie oglądać, a nie my, więc to wam musi się podobać. Więc teraz będziecie mogli pisać w komentarzach, ewentualnie jak będą wyłączone, nie wiem dlaczego one są wyłączone, to możecie pisać pod jakimś shortsem, pod jakimiś innymi filmikami, gdzie będziecie mogli. A i jeszcze chcę wspomnieć, żebyście nie hejtowali młodych ludzi, tak jak na przykład ja, tak jak na przykład mój brat, moja siostra, w sumie ona to ma piętnaście lat, więc raczej już nie jest taka młoda, ale proszę, nie hejtujcie młodych ludzi. Oni serio chcą dobry content zrobić, oni chcą się z czymś podzielić, oni chcą serio być fajni, oni chcą nagrywać. Więc na przykład dajcie im jakiś komplement, dajcie im jakąś, nie wiem, na przykład poradę, jak lepsze nagrywać filmy, ale nie hejtujcie, błagam, bo serio to jest bardzo niepotrzebne. Ja myślę, że to już wszystko, co chcę wam powiedzieć. A, zapomniałam. Ja lecę dzisiaj do Egiptu, więc możecie czekać na to, że będą tam jakieś storki i filmy, bo y, jest tam pięknie, więc cierpliwie czekajcie, na pewno coś się znajdzie. Pa, pa!
Hejka! Jestem Gaja, mam czternaście lat. Bardzo lubię śpiewać i tańczyć i lubię też grać w siatkówkę. Chciałam Wam powiedzieć historię, jak w ogóle powstały Trzy Dziady i skąd się w ogóle wziął pomysł, żeby nagrywać na YouTubie i mieć swój kanał. Było to rok temu w wakacje. Miałam jechać z rodzicami nad wodę i spotkać się tam z Janem i z Tosią.
W wodzie, jak pływaliśmy sobie, to yy, zaczęliśmy śpiewać sobie piosenki. I tak sobie tak pomyśleliśmy, że chcielibyśmy yy, stworzyć taki swój kanał, stworzyć swoje piosenki. Yy, potem przyjechali wszyscy do, do mnie na nocowanie. Rodzice na dworze robili grilla, a my siedzieliśmy w domu w salonie yy, i włączaliśmy piosenkę z telewizora i braliśmy mikrofon i śpiewaliśmy sobie piosenki, tańczyliśmy i udawaliśmy, jakbyśmy mieli, jakbyśmy po prostu byli na koncercie yy, swoim. I tak sobie wzięliśmy, że chcielibyśmy yy, też stworzyć kiedyś taką swoją piosenkę. Yy, wieczorem w kuchni, jak piliśmy sobie picie, yy, to Jan stworzył konto. Yy, I yy, jak, jak zakładał konto, to nie wiedzieliśmy, jaka może być nazwa. I Jan wymyślił tą nazwę, yy, Trzy Dziady, a trzy dlatego, że nas jest trójka. Yy, I wtedy założyliśmy konto i jakby chcieliśmy mm, stwarzać swoje piosenki, yy, robić filmiki, yy, mieć kiedyś swój koncert, yy, robić dla was content, żebyście mogli nas oglądać. No i tak to się zaczęło wszystko.
Cześć, ja jestem Jan, mam trzynaście lat i jestem w siódmej klasie i mieszkam w Niemczech, bo ja nie mieszkam w Polsce. Tak ro- rodzice zdecydowali i mm, po wakacjach idę do ósmej klasy i mam dobre oceny i głos mi się zmienił. Jakbyście stare filmy od Trzech Dziadów oglądali, to miałem tak jej, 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 jej. Teraz mi się tak zmienił i no, jak, jak Gaja powiedziała, stworzyliśmy projekt przez, tak powiem, przez Gen Z, bo oglądaliśmy wcześniej Gen Z, Gen Z, Gen Z i ja miałem taką ideę, żeby stworzyć Trzy Dziady i mi się udało, bo mam teraz kanał. To jest taki projekt jak ekipa Gen Z to, ale możemy się tylko spotykać w lato, kwiet, kwiecień, albo październik, albo grudzień, bo tak za długo. Albo tak będziemy robić, albo Tosia i ja się będą trafiać i robimy, robić filmiki i ja będę robić sam tutaj challenge i to, ale no, mam trzynaście lat, y, gram piłkę i Yy, idę też na boks. Gram piłkę, idę na boks i lubię jeździć rowerem i rękę sobie złamałem przez, przez rower też. I no. Ja jeszcze mam dwa tygodnie szkołę, bo w Niemczech jest inaczej. No. I to jest mój pokój tu. Tu nagrywam filmiki. Jakby coś, tu jest mój PlayStation. Tam śpię. To taki mały pokój. Potem z tyłu mamy więcej, tam są najwięcej moich leców. Jak co, to nie umiem tak, tak dobrze gadać po polsku, tylko raz nie umiem powiedzieć czas, tylko czas, mówię tak, tak jest dziwnie. Więcej po niemiecku gadam, mogę coś wam coś powiedzieć. To był mój niemiecki i no. Możecie tutaj na tym kanale widzieć vlogi, muzyki i challenge, tak jak to się powiedziało. No i dużo więcej. Ludzie, to już było z tym filmikiem, dajcie like i suba i widzimy się następnym razem. Pa!